Witajcie na kanale Listen and Speak English. Witam wszystkich, którzy oglądają i śledzą ten kanał na bieżąco, którzy oglądają lekcje. Witam też tych wszystkich z Was, którzy pierwszy raz są na kanale. Może przyciągnął Was tytuł tego nagrania, czyli najlepsza książka z tekstami do konwersacji. Może brzmi to troszeczkę e, zagadkowo, natomiast już wszystko za chwilkę wyjaśnię, ponieważ dzisiaj chcę Wam powiedzieć tak w kilku słowach, to jest tylko ten wstęp, który nagrywam tutaj z samochodu, w tle e, zdjęcia mojej żony, e, zdjęcia słonecznego Krakowa. E, za chwilkę przeniesiemy się do domu i pokażę Wam ekran mojego komputera, gdzie pokażę Wam książeczkę. Chcę Wam właśnie e, dzisiaj opowiedzieć kilka słów. Mam tutaj tą książeczkę. O książeczce do angielskiego. Ta książeczka wygląda w ten sposób. Jest to dość taka mała książeczka, ale zaraz Wam powiem więcej o niej. O niej. Jak tytuł nagrania mówi, najlepsza książka z tekstami do konwersacji. Co mam na myśli? Ja jako nauczyciel przez długi czas, prywatny nauczyciel, korepetytor, szukałem e, fajnych tekstów e, do czytania, do omawiania podczas e, lekcji z uczniami i takie teksty zwykle wyciągałem, co ciekawsze teksty z różnych podręczników do nauki języka angielskiego, ale przeważnie napotykałem taki problem, że te teksty nie spełniały moich oczekiwań odnośnie tego jako punkt wyjścia do konwersacji, ponieważ jeżeli mamy lekcje wspólne i e, większości osób, które uczą się ze mną, zależy na tym, żeby się komunikować po angielsku, żeby rozmawiać, więc musimy e, mieć jakiś punkt wyjścia do konwersacji, czy jakiś temat. Najlepiej właśnie jest to właśnie tekst w języku angielskim, który czytamy i e, który zawiera też jakieś ciekawe słownictwo, gramatykę i tak dalej. Generalnie chodzi o to, żeby to był ciekawy tekst i później na podstawie tego tekstu my sobie e, rozmawiamy, tak? I przez długi czas nie mogłem znaleźć takiej, takiej fajnej książki, która by zawierała właśnie fajne, ciekawe teksty, które nie byłyby jakieś nudne, nie byłyby o jakichś abstrakcyjnych tematach albo tematach, które nikogo nie interesują, tak jak jest to często właśnie w książkach takich do, do nauki języka przeznaczonych dla studentów, czy dla licealistów, czy, czy, czy na niższych poziomach. Przeważnie te teksty są po prostu nudne, tak? Te teksty są nudne i, i pisane tak na siłę, więc szukałem takiej książki dłuższy czas, która by spełniała moje oczekiwania, która zawierałaby teksty będące fajną bazą do konwersacji. I właśnie od kiedy tylko ta książeczka właśnie się ukazała, ja więcej o niej powiem już za chwilkę, bo przejdę do strony wydawnictwa, które wydało tą książeczkę i Wam to wszystko pokażę na ekranie komputera. Jak tylko ta książka się ukazała kilka lat temu i od tamtego czasu wykorzystuję ją z powodzeniem i jest to jedyna książka z tekstami do języka angiels- w języku angielskim, którą wykorzystuję do konwersacji z moimi uczniami jako punkt wyjścia do konwersacji. Także jestem mega zadowolony z tej książki i nie jest to nagranie opłacone, nie kontaktowałem się z wydawnictwem, Ze szczerego serca po prostu polecam tą książkę wszystkim tym, którzy chcą się uczyć języka angielskiego samemu i też tym, którzy uczą języka angielskiego, którzy szukają właśnie takiej książki. Jest to taki ewenement, powiedzmy, na rynku polskim, tak uważam, ponieważ nie znalazłem innej takiej do tej pory książki, więc wow, tyle dobrych słów, tyle pozytywnych słów na temat tej książki, więc myślę, że jesteście też zaciekawieni, co to jest za książka, co ona zawiera, co w niej jest. Więc wracamy i za chwilkę powiem Wam więcej o tej książeczce.
Ok, jestem już przed ekranem swojego komputera, także zerknijmy sobie. To jest strona wydawnictwa Preston Publishing, więc tu możesz sobie zobaczyć, co oni tutaj oferują. Natomiast nas interesuje ta konkretna książeczka, angielski, historię z ćwiczeniami, poziom A jeden do B dwa. Zaraz tutaj też powiem o tym, dlaczego tu jest też ta rozpiętość poziomów. No i pierwsze co może powiemy sobie o cenie. Tutaj w takiej cenie jest ta książeczka. Ja otworzyłem też sobie stronę Empik, przez którą też tą książeczkę można sobie tą samą zamówić, także ona jest tutaj trochę w niższej cenie, także te ceny oczywiście się różnią w różnych gdzieś tam sklepach internetowych. Ale chodźmy sobie tutaj na stronę tego wydawnictwa, ponieważ możemy sobie przeczytać co nieco o tej książeczce tutaj i na wstępie, zanim zerkniemy sobie do tej książki, ponieważ możemy tu wejść sobie e, i zobaczyć kilka, kilka pierwszych stron, spis treści i tak dalej, zaraz to zrobimy. Wcześniej może po prostu z opisu tej książeczki wybierzemy tylko ten fragment i poproszę moją asystentkę o przeczytanie, żebyście mieli jakieś wstępne rozeznanie, o co chodzi.
W środku znajdziesz aż sześćdziesiąt siedem wciągających opowieści, w których przeplatają się losy piętnastu bohaterów. Zostały one sformułowane przy użyciu najważniejszych angielskich konstrukcji gramatycznych, począwszy od tych najprostszych, a skończywszy na najtrudniejszych. Snując historię, lektor stopniowo wprowadza cię w tajniki języka angielskiego i przyzwyczaja do coraz trudniejszych konstrukcji. Co więcej, zagadnienia gramatyczne przedstawione w początkowych tekstach często powracają w kolejnych opowieściach.
Ok, czyli pierwsze co, masz sześćdziesiąt siedem wciągających opowieści. Przeplatają się w nich losy piętnastu bohaterów. Ok, tutaj jest też powiedziane, że zostały sformułowane od tych najprostszych, a skończywszy na najtrudniejszych, czyli ten, to, co powiedziałem tutaj od poziomu trudności, on wzrasta e, z każdą kolejną częścią tej książki, wzrasta poziom trudności tych tekstów, zarówno jeżeli chodzi o słownictwo, jak i omawiane konstrukcje i czasy gramatyczne. Zaraz to też może więcej o tym powiem. Otwórzmy sobie tą książkę, bo tutaj wydawnictwo nam pozwala sobie zajrzeć do środka do tej książki, więc otwórzmy sobie to w nowej karcie.
I chodźmy do tego, co tu możemy zobaczyć, czyli to jest fragment książeczki, jest tu, mamy tu okładkę tej książki i zobaczymy, co tu w niej jest. Chcę Ci przeczytać ze wstępu tutaj to, co jest dostępne ze wstępu. Troszeczkę tu chcę przeczytać, ponieważ jest to bardzo, bardzo fajnie napisane odnośnie tych historii, bohaterach tej książki, ale zanim to zrobimy, chcę Ci pokazać spis treści. Dlaczego chcę Ci pokazać spis treści? Powiedzieć, jaka jest konstrukcja tej książki. I teraz tak, ja może to troszkę powiększę, bo to jest dla nas trochę za małe. Widać łatwo, że tutaj jest dwanaście tekstów. Każdy tekst to jest jedna postać. Philip Johnson, Nancy Johnson, Michael Johnson, to jest ich syn, Dennis, później Nigel Perkins, Luigi Barghini, Pierre Monet, Paula Eisenbach, Li Ton, to jest akurat bohater w Chinach żyjący, Aki jest w Japonii, tutaj są Amerykanie, tak, tu jest Luigi, to jest Włoch, Natasza Zarakowicz jest Rosjanką, Ines jest Hiszpanką. W każdym bądź razie, o co chodzi? Widzimy, że jest, każdy tekst jest o jednej postaci. Zaraz zobaczymy, jak te teksty, o, może pokażę, jak te teksty wyglądają, czyli wygląda to w ten sposób. O, ja to zmniejszę, żeby było widać. E, może całą stronę pokażę. O, tak wygląda cała strona. Tu jest słowniczek e, z wyrazami, które są użyte w tym tekście. To jest jeden z pierwszych tekstów, to jest ósmy tekst e, i, i w ten sposób to wygląda. Co jest też ciekawe, wróćmy do spisu treści. Jeżeli zobaczymy po każdych dwunastu tekstach zasadniczo w tej książce mamy taką, można powiedzieć, przerwę, gdzie są właśnie ćwiczenia. Ćwiczenia ze słownictwa, ćwiczenia z konstrukcji gramatycznych. Te ćwiczenia są, no one wyglądają w ten sposób, tak? Uzupełnij zdania, krzyżówka, czyli słownictwo, tutaj wstaw odpowiedni przyimek w zdaniu, tak? E, użyj zdania z czasu, w odpowiedniej formie czasu, present perfect, perfect continuous, wybierz właściwą odpowiedź A B C, czyli, czyli tu tak samo mamy drugą, drugi blok tekstów i znowu mamy ćwiczenia, które nawiązują do tych konstrukcji, tych słownictwa, które były tu omawiane. Czyli to jest fajne też, że można sobie samemu pracować z tą książką. W pierwszych dwunastu tekstach jest używany tylko czas present simple, uwaga, i dość proste słownictwo. Także tutaj, o, tutaj znając tylko czas present simple, posługujemy się tym. W drugim bloku tekstów oczywiście są ci sami bohaterowie, natomiast ich historie z każdym blokiem się rozwijają coraz dalej. W tym drugim bloku znajdziesz, już wprowadzony jest, głównie używany jest czas, oprócz present simple, używany jest czas past simple. Tutaj już wchodzi, z tego co pamiętam, w trzecim bloku wchodzi czas e, present perfect, past continuous e, właściwie i zaczynają się już tutaj Tutaj chyba już w czwartym wchodzi nawet czas past perfect i inne też czasy. Używane są coraz trudniejsze konstrukcje gramatyczne z każdą y, tą częścią. Także mnie osobiście jako nauczyciela to jest fajne, ponieważ mogę pokazywać e, uczniom, że ok, tutaj będziemy używać tylko czasu present simple na początku, więc zwracaj uwagę na czas present simple, na jego konstrukcję. Tutaj, kiedy przerabiamy kolejną część tej książki, e, zwracamy uwagę, że używany jest czas past simple i wtedy e, zwracamy uwagę i używamy tego czasu past simple do opowiadania o tym, co się wydarzyło w życiu tych e, osób i tak dalej. Także to jest fajne, że książka jest w ten sposób zbudowana. Także, także może teraz chodźmy do tego wstępu, gdzie bardzo fajnie ktoś, kto pisał ten wstęp, nam przybliża pokrótce historię tych, tych postaci, więc ja po prostu to przeczytam i mam nadzieję, że też zachęci Cię to do tego, żeby, żeby po tą książkę bardziej sięgnąć. Zobaczmy. Postaci opisane w niniejszej książce są różnorodne. Jedną z bohaterek jest młoda kobieta pracująca na wysokim stanowisku, w której zakochuje się nieśmiały, z pozoru mało interesujący Niemiec. Poznasz też historię Hiszpanki oraz młodego, wysokiego blondyna mówiącego z obcym akcentem. Relacja tych dwojga rozpoczyna się wypadkiem samochodowym na ulicach Sewilli. Prześledzisz losy Niemki studiującej grafikę w Heidelbergu. W przyszłości chce ona zostać ilustratorką, a obecnie sporo czasu spędza z Amerykaninem o mrocznej, prawdopodobnie przestępczej przeszłości, pracującym w wytwórni Walta Disneya. Poznasz angielskiego potentata, który jest właścicielem em, prywatnej firmy detektywistycznej w Londynie i próbuje rozwikłać zagadkę śmierci swojego przyjaciela. W kolejnej historii pojawia się też wątek jego syna, niepoprawnego podrywacza, który mieszka w Monte Carlo i zostaje wciągnięty w niebezpieczną intrygę z udziałem mafii korsykańskiej. Przeczytasz o losach spokojnej, tak zwanej rodziny idealnej mieszkającej w środkowo-zachodnich Stanach Zjednoczonych, krainie kukurydzy i pszenicy. W opowieści o niej spotkasz się z wieloma bohaterami. Ojcem bankierem, matką dekoratorką wnętrz, synem sportowcem oraz córką, która powoli przestaje być dzieckiem i wkracza w trudny okres dojrzewania. W życiu tej typowej rodziny namiesza znany aktor George Clooney. Zgłębisz historię rodziny, która przeprowadza się z poukładanej, uporządkowanej Japonii do jednego z najbardziej egzotycznych obszarów Ameryki Północnej, Luizjany. Przyjrzysz się nagłej zmianie w życiu japońskiego inżyniera, jego tradycyjnej żony oraz ich dzieci. Spotkasz włoskiego przedsiębiorcę produkującego fotele samochodowe, ciekawą świata chemiczkę rosyjskiego pochodzenia, a także tłumacza francuskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, który ma dostęp do ściśle tajnych dokumentów. Wreszcie prześledzisz historię skromnego chińskiego robotnika, który osiąga coś niemal niemożliwego. W krótkim czasie, małym kosztem i bez pomocy nauczyciela nauczy się dobrze władać językiem angielskim.
To właśnie ta ostatnia postać pokazuje, jak skutecznie można samemu poznać język obcy. Poniżej w części jak korzystać z tej książki i z kursu audio przedstawiliśmy przepis na podobną, efektywną, samodzielną naukę angielskiego. Wraz z przygodami tych postaci opisanymi w poszczególnych opowieściach poznasz nowe rzeczowniki, czasowniki, przymiotniki, przysłówki, przyimki i spójniki. Będą się one powtarzać w towarzystwie coraz bardziej zróżnicowanej składni i coraz trudniejszych form czasów. W końcu to zupełnie jasne, że ciekawe historie naszych bohaterów nie są niczym innym jak podstępną metodą na przykucie Twojej uwagi i zachęcenie Cię do nauki języka angielskiego. Największym atutem tej książki jest to, że te historie się rozwijają. I czytając tę historię, chcesz wiedzieć, co jest dalej. Chcesz wiedzieć, co jest dalej, więc czytasz i, i, i cię to wciąga po prostu, tak? Więc tak samo też moi uczniowie e, lubią korzystać z tej książki. Naprawdę jest świetnie napisana ta książeczka, też pod względem takim według mnie literackim. E, może dwa słowa o tym, jak my korzystamy z tej książeczki. Pokażę Wam przykładowy tekst, jak pracujemy z tą książeczką. Najpierw sięgamy do słownictwa, czytamy sobie słówka, sprawdzamy, co znaczą. Jeżeli są jakieś nowe, objaśniamy ich znaczenie, wymowę, <clears throat> wymowę tych słówek, tak. Po tym, jak już zapoznamy się ze słowniczkiem do danego tekstu, to czytamy tekst, czytam go ja, pokazuję, jak wymawiać gdzieś tam wszystkie słowa. Później czyta to osoba, która się ze mną uczy, koryguje wymowę, no i później tłumaczymy ten tekst. Tłumaczymy ten język na język, tłumaczymy ten tekst na język polski, żeby zobaczyć, czy wszystko rzeczywiście rozumiemy. Objaśniamy też sobie czasy gramatyczne, pewne konstrukcje, które są tutaj użyte. Zwracamy sobie na to wszystko uwagę. Właśnie to jest to, czego nie powiedziałem wcześniej, na, czyli możesz sobie korzystać z tej książki, to jest super, ale na pewnym etapie, jeżeli chcesz mówić w języku angielskim i, i zacząć komunikować się w języku angielskim, zacząć ćwiczyć, rozmawiać w języku angielskim, po prostu potrzebujesz osoby, z którą będziesz rozmawiać, tak? Także to jest na pewnym etapie niezbędne, więc także kiedy rozmawiamy, przetłumaczymy sobie tą, ten tekst i zaczynamy rozmawiać, zadaję pytania, opowiadamy sobie o tej, o tej osobie, o tym, co się tutaj w tekście dzieje. Staramy się używać tych konstrukcji, tych czasów, które są tu użyte i w ten sposób pracujemy sobie z tymi tekstami. Tak jak powiedziałem, one, ich główna zaleta tej książki jest to, że one są po prostu ciekawe, te teksty są świetnie napisane, nie są nudne i ta książka rozwija się jak powieść, także każdy, kto gdzieś decyduje się ze mną uczyć i jesteśmy już na tym poziomie, na którym y, możemy robić konwersacje, to, to korzystamy właśnie z tej książki. Planuję otworzyć takie grupy, grupowe lekcje angielskiego w małych grupach, zdalne lekcje angielskiego, konwersacji na podstawie tej książeczki. To planuję zrobić, dlatego też potrzebny mi był troszeczkę ten filmik, żeby pokazać tą książeczkę, żeby zachęcić do tego, żeby po nią sięgać i też zachęcić się do tego, żeby się ze mną po prostu uczyć języka angielskiego, ponieważ chcę właśnie w najbliższej przyszłości Zrobić taką opcję właśnie takich lekcji w małych grupach, zdalnych lekcji w oparciu o konwersacji, właśnie w oparciu o te, te teksty. Także dzięki temu, jeśli dotarłeś, dotarłaś do tego miejsca, to, to, to chciałem Ci po prostu pokazać, na podstawie czego rozmawiamy i uczymy się. Mam nadzieję, że jest to ciekawe. Więc bez względu na to, czy zdecydujesz się ze mną uczyć, czy nie, czy chcesz sięgnąć tą po książkę, e, samemu z nią pracować, to myślę, że warto po prostu po nią, po tą książeczkę sięgnąć. Jeśli e, chcesz otrzymać powiadomienia o lekcjach, aktualnie trwa publikowanie kursu B jeden, także na mojej stronie dostępne są kursy A jeden oraz A dwa. Teraz publikuję kurs na poziomie B jeden. Do każdego kursu jest dostępny podręcznik, gdzie omawiam gramatykę, gdzie możesz sobie ćwiczyć, ćwiczyć zdania, gdzie możesz sobie ćwiczyć pisownię, robić ćwiczenia. Także dostępne są podręczniki także do moich kursów. Więc jeśli chcesz otrzymać powiadomienie, to kliknij subskrybuj kanał, polub, zostaw też komentarz, czy podobało Ci się to, o czym mówiłem dzisiaj, i będziemy widzieć się w kolejnych lekcjach, które publikuję, oraz kolejnych filmikach innych, które publikuję na kanale Listen and Speak English. Do zobaczenia.